Ten materiał to temat bardzo często spotykany w warsztacie majsterkowicza, a mianowicie zerwany gwint wewnętrzny w ścisku stolarskim. Czy da to się naprawić? No to możecie się dowiedzieć, oglądając dalszą część tego materiału, na który zapraszam. Mam tu takie dwa ściski. Jeden długi, można było nim ściskać długie elementy. Zobaczcie, wygląda na masywny, porządny ścisk. Gdyby nie to, że jeśli chodzi o gwint wewnętrzny, no to widzicie, że jest zepsuty. Tu jest ok, ale w środku niestety jeździ nam to. Tu mamy podobny. Widzimy, lata to wszystko. Mało tego, sam wychodzi. Do naprawy ścisku przyda się imadło, młotek, taśma malarska, benzyna ekstrakcyjna, klej Poxipol, jakiś śrubokręt, mogą być dwa. Przydadzą się też rękawiczki gumowe, małe pędzelki, szmatka, no i świeca. Dobra, zaczynam najpierw od wyczyszczenia tego gwintu. Jest zabrudzony. Zrobię to śrubokrętem, ten brud cały z gwintu, żeby mi się wykruszył. Teraz przemyję go benzyną ekstrakcyjną.
No, z reguły to jest tak, że gwinty są smarowane jakimiś smarami, więc ponieważ my będziemy robili tutaj gwint z kleju, no to musimy to odtłuścić, pozbyć się tych zabrudzeń ze środka i dopiero później działać dalej. Ta część jest bardzo ważna. Następnie bardzo ważna rzecz. Bierzemy świecę i dokładnie nacieramy śrubę zaciskającą parafiną. Dzięki temu po zaschnięciu kleju będziemy mogli obracać tą śrubą. Ona się poprzez tą parafinę będzie mogła obracać. Inaczej to byśmy zrobili z tego połączenie stałe. No i niestety nie dałoby się ani. To samo robimy z tą. Musi ta parafina naprawdę wszędzie dotrzeć, zarówno we wgłębienia, jak i uprowadzenia. Dobra. Teraz już suchą szmatką, nie tym ściągamy troszkę tej parafiny. Jej nadmiar musi wyjść z rowków gwintu. Pora na wykorzystanie kleju. Wyciskamy dokładnie jednakowe ilości obu składników i dokładnie mieszamy. W pierwszej kolejności klej nanoszę na wyczyszczone i odtłuszczone ścianki po byłym gwincie wewnętrznym. Następnie nanoszę go na śrubę z parafiną. Klej musi dokładnie wypełnić zagłębienia śruby dociskowej. Tak przygotowaną śrubę wsuwam do wnętrza szczęki dolnej ścisku. Nadmiar kleju usuwam suchą szmatką. Tak złożone elementy zostawiam do następnego dnia.
No i widzimy się już na drugi dzień. No powiem szczerze, że tej śruby to ja nie mogę ruszyć. Natomiast w tym mniejszym zacisku, no ona się obraca. Widać już skok przechodzi w dół. Tą śrubę zacząłem już obracać po trzech godzinach od położenia kleju. No i tu widzimy, że ona chodzi, ale czy równie dobrze będzie wykonany gwint jak w tej, o ile ta w ogóle ruszy. W tym przypadku będę musiał <clears throat> użyć bardziej zaawansowanych narzędzi, aby ta śruba się ruszyła. Czy się uda, to zaraz zobaczymy. A więc przygotowałem sobie tu imadło i takie oto narzędzie. No i spróbuję teraz to zamocować w imadle i poruszyć tą śrubę. Ok. No. Dobra. Sobie przesuniemy dalej. O. <clears throat> No i teraz pytanie, czy to ruszy? O. Ruszyło, a więc jest dobrze. Jak już ruszyło, to już jest bardzo dobrze. Natomiast, żeby śrubie nadać poślizgu, to jeszcze raz ta część, która jest poza gwintem wewnętrznym, no przetrę jeszcze parafiną, żeby dostała większego poślizgu i wtedy, o, już jest dobrze, idzie ręką. Za chwilę pokażę Wam efekt naprawy tego ścisku. No i spróbujemy, jak to działa. Myślę, że tego już nie ruszy zupełnie. Ani w lewo, ani w prawo. Sprawdzimy mniejszy. Myślę, że efekt będzie podobny. Również tego nie przesunie. Co najwyżej.
Hm. Klej odpuści, a zaraz spróbujemy. O. No i na koniec jakaś puenta z tego filmu. <clears throat> Zanim e, wyrzucicie pozornie zepsuty ścisk, warto się przyjrzeć jego budowie i pomyśleć, czy da się coś z nim jeszcze zrobić. Taki ścisk kosztuje około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu złotych, a tu niewielkimi nakładami, bo no wiadomo, czas też pieniądz, ale trochę czasu, trochę odpowiedniego spoiwa, czyli kleju, jakiegoś tam poksipolu lub tym podobne i możemy taki ścisk naprawić naprawdę za niewielkie pieniądze. A że u majsterkowiczów ścisków nigdy dosyć, no więc może warto pomyśleć o takiej metodzie. Powiem jeszcze jedno, że naprawiałem gwinty nie tylko w ściskach w taki sposób, ale również w piaście mojej przyczepki. A ładowność tej przyczepki to jest do pięciuset kilogramów i szczerze mówiąc już tak luzowały się śruby, że bałem się, że zgubię koła. No i wtedy postanowiłem naprawić gwint właśnie tą metodą w piaście przyczepki. Jeżdżę już nią dziesięć lat, nic się nie dzieje, koła się super trzymają. No i myślę, że jeszcze nią pojeżdżę. No i tradycyjnie, jeśli podobał Wam się ten film, to zachęcam do subskrypcji, dania kciuka w górę lub niektórzy w dół dają. No. Tak też może być. Najważniejsze, żeby kanał zaczął żyć, żeby się tu coraz więcej działo, żeby się Was tu coraz więcej gromadziło. No i jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmami, z kolejnymi materiałami tu pojawiającymi się, to zasubskrybuj kanał. No nie wiem, może udostępnij inny. No i do zobaczenia w następnych filmach.